O, patrz, laptopy jak rozwalasz, nie? To masz takie płyty.
What the fuck?
Co?
Ten laptop poleciał jakieś trzy metry do góry.
No, ja generalnie lubię laptopami rzucać. Kurczę, byka żrej. A żeby cię rekin Marka nie upierdzielił, nie? Bo na hita zdechniesz. Albo jedną trzecią H P ci zabierze. Nie wiem, jak to jest na tym tym. A Cyan, możesz sobie takie laczki skraftować. Chodź.
What?
Zobacz, jakie mam laczki zarąbiste. Patrz, jakie laczki mam. Chodź, pokażę ci, jak skraftować laczki. Mutanty to ci pozostawimy na niespodziankę. O mutantach ci nic nie będziemy mówili. To sam się przekonasz.
Jezu!
A nie wiem, czy chcemy do cave'a już wlatywać od razu.
Nie, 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 nie.
Makry.
U, kości.
Nie, nogę zjadłem!
<laughs>
Ale chyba dobra była.
Tam Mar by byłaby zadowolona, jakby zjadła taką nogę.
O, już nie potrzebuję, nevermind. Ła! Kamieniem mnie rzucił.
Piękny Cyan. Chcesz zrobić najpotężniejszy kan.
Nie! Ej, Cyan, generalnie nie wiem, czy wiesz, ale tutaj na przykład w tej grze możesz przytyć.
No chłopie, to jest tak ulany, że zawsze ma minimum dwieście piętnaście L B S.
Przepraszam bardzo, tu jest garnek chyba.
No chodźcie do tego cave'a ulańca.
Dobra, to idziemy do cave'a, Cyan. Jesteś gotów? Na eksplorację cave'a? Szmata na tego. Weź se patyk, szmatę i po prostu L, nie? To najdłużej
Nie, misklik! Nie chciałem!
dzban. Cyan. Um, jak na przykład, jak masz pewne osoby w klasie, nie?
On się powiesił za tego.
I one mają taką dużą nadwagę, to jak na nich mówisz? No gruby, nie?
No.
No to...
Tam jest właśnie taki, taki jeden gruby, no. I to jest odmiana mutanta pewna.
Aha, czyli to jest mama Markala.
Mama Markala też tak mówi.
Nie, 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 to jest to! To jest to! Za czekaj, się nie idę tam!
Patrz, stary, co ja robię grubemu, patrz.
To są, to są walczy ze swoim...
Elo.
To są walczy...
<laughs> Allah Akbar!
To są walczy ze swoim własnym alter ego.
Starczy się w kółko kręcić, on jest upośledzony, nie? To jest akurat taki, taki bardzo łatwy do zabicia, nie? On tylko bardziej bud- budynki niszczy, nie? A jak ci się w budynek wleci, to kaplica. No.
Aha. <laughs>
Żeby się pomalujesz czerwoną farbą, jak znajdziemy jakiegoś kanibala, to go nie atakujmy, to on może zacznie się modlić nawet do nas. A tutaj jest... Oho! Dobra, Marka, odpalasz ty, czy ja mam?
Dobra, trzeba mu pokazać, jak się robi bum bum. Fajerwerki!
Podsunąć się.
<laughs> Cyjan stoi jak tego, jak słup.
Jeszcze, jeszcze jednego chyba trzeba.
Płatki śniadaniowe.
Ta, one more, teraz moja kolej.
Rusz dupę! Rusz dupę, Thompson!
Nie!
O nie! To są Miroksy! No i...
Płody tutaj są, przepraszam, że przeklinam, ale jak ja ich nienawidzę.
Eee, to mi tak już normalne u ciebie przeklinanie jest.
No.
Za chwilę zrobię konkurs, kto zliczy najwięcej... Kto najbardziej poprawnie zliczy przeklinanie Tonsona.
O kurde, ale to było w setkach, chłopie. To jest tak zwana ulubienica Tonsona.
Ona, lepiej do niej nie podchodzić, ją na daleko zazwyczaj, nie?
To jest ulubienica Tonsona.
Prostytutka Tonsona.
O kurwa.
No mówię.
O Jezu.
Już do mnie, już do mnie.
No widać, że twoja ulubienica.
Uwaga, będą flaki latały.
To był Tonson w kiblu.
Dokładnie.
<laughs> Bombowo. Co to było?
Aha.
Tony tylko nie pierni.
O kurde.
O panie. To po tej, to po tej nodze, co jedliśmy na górze chyba.
Na pewno nie...
Ty, panowie, skakać na główkę? Tu jestem.
To, to będzie skakał.
Proszę państwa, to sam będzie skakał. Adiu!
Ta, to jest magazyn.
To jedziemy do magazynu, Cyjan, chodź. Będziesz fajne. O, lugi.
Uju. Wiesz, jakby ten nie skacz, to ta jaskinia.
Musi być. Gdzieś tu jest katana, na bank. Tu jest gdzieś takie zejście taj-, tajne i tam jest katana. Daj mi się rozejrzeć.
Byliśmy.
Czekaj, cicho. Nie obudzili nas w nocy. Cyjan!
Dobra, chodź.
Jezu!
<laughs> O, patrz.
Nie widać cię w ogóle.
Widzisz co mam? Widzisz co mam tutaj?
No to nie jest makrela, ty cepie.
Makrele złapałem, widzisz?
Jakbyś nie widział, to jest dorsz atlantycki.
Czekaj.
Ten ogólnie sobie nie pamiętasz, że Oli z głowy rekina wspomaga koncentrację, to masz jedz.
Masz.
O nie, to jest drzewo tego. Tutaj się na pewno nie osadzamy, nie ma szans.
No tutaj nie ma opcji, no przecież to jest drzewo mutantów.
To było miejsce, gdzie pierwszy raz się osadziłem.
Oła. Bolało.
Siema. Karyna, co tam?
No to nie potrafi w headshoty.
E, tam.
Tonson nie umie w kobiety. Kolekcjonuje kamienie.
O tak.
No kamienia możesz tak...
Albo w Tonsony.
O tak, jeszcze lepiej.
A, był martwy.
Ej, w ogóle pomyślcie sobie, jak bardzo przewalone by było granie w The Foresta z, z tego, z sousem. Co?
Trzeba tego.
Ty to tu... Ej, zobacz, co som tutaj robił te żółwie, chłopie. Ty, chodź tutaj. To jest piękne.
Nie!
<laughs> Ogólnie Cyan to jest miejsce, to jest miejsce dla samotników. Jakbyś tam zobaczył, co tam leży.
Fine hall!
Juuu. Pa! Moje strzały. Stary, wszystkie strzały mam wbite w taki sposób, że ich nie mogę wyciągnąć, czaisz? A mogę jednak. Co tu we mnie? Ła! A mogę zaskoczyć?
No.
Ten jak na zniszczalni.
Serio, k***wa? Wiesz, gdzie my jesteśmy, Markal?
Powrotem.
Tak, w tamtej jaskini, gdzie byliśmy pierwszej. Dobra, chodźmy wybudować bazę. Chociaż ja bym jeszcze zdobył, kurde, chociaż siekierę lepszą, no.
Cy- Ej, Cyjan, patrz gdzie jestem, Cyjan, patrz na mnie. Jestem na tonsonie. Ty wszystko.
Uwaga, jem zupę, uwaga, ale umrę, ale k***wa będzie zgon, chłopie. Zeżar!
<laughs>
Patrz, nawet go nie utruło.
Ej, Cyjan.
A!
Ale wiecie co, panowie, bo...
Było mu truciznę, cyjanek potasu trzeba mu.
Ej, panowie, wy nie wiecie, że tam dałem kwiatka, tego on się nie zatruł.
Gdzie Tonson? To fakt, gdzie on jest?
No kucnął, po prostu.
Aha, dobra. <laughs> Czujesz tam?
Ja tam nic nie czuję.
Tak tylko widzę czerwone światełko w jaskini. O jest. Nie! Halo, halo.
Widać, że tutaj się osusaj to, o tego.
Rodzina Suicide'a to była na ten... Pod, pod namiotem po prostu. Tam nie idziemy, co zapomnij. Idziemy gdzie indziej. Główna wioska kanibali. Tu wychował się łysy. Marka, idziesz do nas? Bo mamy główną wioskę.
Idę.
Ty jesteś?
To nie.
Jak nie ty? To kto? Ty, a tak pierdol, że aż śmierci w pokoju muszę. Jaki pokój. Trzeba przeciąg zrobić, bo k***a, nie. Ty, schowaj to, bo to widzę tą laskę.
Laska.
Bo jak śmierdzi.
No on się zestrał.
To po tym, po tych frytkach. Jak k***a, nie wierzę. No czekaj, ja idę balkon ochylić normalnie.
Balkon odchyli. <laughs> Zamiast okna.
Balkon odchyla, bo się zestrał.
No nadal śmierdzi, no.
Nawet, nawet odsunięcie balkonu nie zadziałało, to nie wiem, co ma zrobić.
Są nietoperze, uwaga. Żeby się nikt nie zesrał przypadkiem. Bo może być to opłakane.
Ja!
Tu na bombę nie skacz lepiej, to jest za wysoko. Ale ja zeskoczę, bo jestem Jolo.
Kuźnie, nie, to serio nie żartowałem, że głęboko, co no?
O, tego dynamitu żeście narobili. Dobra, idziemy dalej, bo tu chyba gdzieś piła jest jeszcze, nie? Cyan.
No, nie. No, Cyan, odpowiadaj.
Cyan jest piła? Cyan Allahu!
Nie.
Ja pierd... Jesteście popier... Ej, kto to zrobił?
Zrobi z niego kurczaka.
O!
O!
Okej. Chodźcie, wychodzimy, to już jest chyba koniec tego cave'a, wiecie? Czas iść budować na wyspie. Na półwyspie.
No well, będzie problem.
Jaki?
Wiesz jaki.
Jezu! What?
Co to była za część? Eee, trzecia z ośmiu, trzecia z ośmiu.
O! Oh shit!
Ej.
Jezu!
No to ej, Markal. Weźcie, wy będziecie z Cyanem mi kłody przewozić i wysyłać na Tyrolc. Cyan jest pacyfistą, on jeszcze nikogo w tej grze nie zabił.
No.
Ty, a ja... Co to będzie, jak my z Cyanem pójdziemy na bossa w tej grze? Ło,
Kurde, przecież on powie, że nie można.
Jo Jezu, jeszcze we... Ile drzew? Boże, aż pamiętam ten jeden raz, że Jezu, jak krewetki śmierdzą, Chryste. Gorzej niż ryby.
No Mirox się chłopie w ogóle nie myje.
o! Krewetki śmierdzą?
No, bardzo. Gorzej niż ryby nawet.
No to widzisz, patrz jaki Mirox tego się nie myje.
Skąd ty takie rzeczy wiesz?
Eee, raz na lekcji mieliśmy, że koleżanka przyniosła już martwe te krewetki. Ale, ale
<laughs> Ja,
<laughs>
zwaliły jak szalone.
ja. Ale koleżanka przyniosła martwe krewetki.
No na biologię akurat.